Michał Wrzosek, jeden z najbardziej rozpoznawalnych dietetyków w Polsce, otworzył się na temat swojej współpracy z aktorem Borysem Szycą, ujawniając, jak walką o nową, lepszą sylwetkę stał się częścią życia znanej postaci. W ramach swojej rozmowy z Plejadą, Wrzosek odniósł się również do kontrowersyjnych wypowiedzi Roberta Pasuta na temat idealnej wagi oraz stylu życia modelek z linii Victoria's Secret, które od lat wzbudzają wiele dyskusji nie dotyczących zdrowia. Jako specjalista diety klinicznej i sportowej, Michał Wrzosek nie tylko zajmuje się zdrowym odżywianiem, ale również doradza w zakresie zmian stylu życia, co zyskało mu rzeszę fanów. Regularnie pojawia się w programach telewizyjnych, takich jak Dzień Dobry T V N czy Pytanie na śniadanie. Teraz, w rozmowie z Plejadą, postanowił skomentować kontrowersje dotyczące diet i estetyki ciała, a także opowiedzieć o tym, jak pracował nad sylwetką Borysa Szyca. W kontekście tej współpracy Michał zdefiniował, że na początku drogi Borys miał dużo determinacji do osiągnięcia wymarzonej sylwetki. Niebawem jednak pojawiły się trudności, które spowolniły postępy. Ekspert nie mógł jednak ujawniać konkretów dotyczących efektów pracy z gwiazdą, ponieważ umowy z celebrytami zwykle zawierają klauzule poufności, chroniące ich prywatność. Wrzosek w rozmowie z Plejadą podejmuje również temat diet modelek z Victoria's Secret, które nieustannie budzą kontrowersje. Mimo że sylwetki modelek uchodzą za wzory do naśladowania w świecie mody, sposób, w jaki zostały osiągnięte, może budzić wątpliwości. Typowa dieta modelek często opiera się na chudym mięsie, ograniczonej ilości warzyw, a także na całkowitej eliminacji niektórych grup produktów, jak makarony, ryż czy pieczywo. Zawód dietetyka wskazuje, że takie restrykcje oraz intensywne ćwiczenia fizyczne mogą prowadzić do poważnych niedoborów energetycznych, które w konsekwencji mogą wpłynąć negatywnie na zdrowie organizmu. Wrzosek zwraca uwagę, że nie istnieje coś takiego jak uniwersalna, idealna waga. Podobne komentarze wyrażane przez Pasuta, które zasugerowały, że dla pewnych osób, w tym również kobiet, idealna waga różni się od indywidualnych cech, a wiele z tych spostrzeżeń może wywoływać negatywne konsekwencje psychiczne u młodych kobiet. Kolejne pokolenia mogą przyjmować wynaturzone kanony piękna, co prowadzi do niezadowolenia z własnego ciała, które nie spełnia nieosiągalnych standardów. W kontekście kontrowersji, Michał zwraca uwagę na toksyczne oczekiwania, które mogą wpływać na psychikę młodych ludzi. Ustatkowanie się w rolach influencerów oraz promowanie instytucji, które propagują takie kanony piękna, staje się niebezpieczne dla ich zdrowia psychicznego i fizycznego. Michał Wrzosek, jako wykwalifikowany dietetyk, była odważnie wygłoszonym głosem w tej sprawie, co potwierdza, że świadomość zdrowotna społeczeństwa staje się kluczowym tematem w codziennych rozmowach, także w kontekście norm estetycznych. I z pewnością temat ten pozostanie aktualny, dopóki w mediach będą obecne kontrowersyjne wypowiedzi oraz ideały nieosiągalne dla większości młodych ludzi.